Czarodziejka smaku, zaklinaczka kolorów i kapłanka zapachu. Odmienia restauracje w całej Polsce dzięki rewolucjom. Malarka i dekoratorka wnętrz. Gościem programu Wywiad z jest Magdalena Gessler. Pani Magdo, ja na początku bardzo, bardzo Pani dziękuję, że pomimo tak bardzo pracowitego dnia ostatniego na planie programu Kuchenne Rewolucje w Ostrowie Wielkopolskim zechciała się Pani ze mną i z telewidzami telewizji ProArt spotkać. Bardzo gorąco za to dziękuję. Sporo czasu mieszkała Pani poza granicami Polski, bo i była Bułgaria, i był Madryt, i była Hawana po drodze, ale mimo wszystko została Pani bardzo wierna polskiej kuchni, tradycji i smakom właśnie kuchni polskiej. Dlaczego?
Dlatego, że wydaje mi się, że Polska w ogóle jest takim nieodkrytym krajem. Chyba z winy samych Polaków, ponieważ siebie za bardzo nie lubimy. W związku z tym o sobie mówimy różnie. Trzeba by było mówić o sobie tak jak Włosi. <laughs> Wszystko mają najlepsze, najcudowniejsze.
Nie doceniamy się.
Wydaje mi się, że nie potrafimy sobie robić dobrego marketingu. A jest to bardzo ciekawy kraj o bardzo ciekawej kulturze, trochę przykrytej byłą komuną, czasem naprawdę bardzo trudnym wojnami, powstaniami, ale gdzieś ta historia jest i ta historia smaku i jak gdyby ludzi. Ludzie są strasznie ciekawi, pomieszani. Praktycznie cała Europa pomieszała się tutaj. Jest to bardzo interesujące, ponieważ są przepiękne kobiety i cudowna kuchnia.
Trudno się dziś walczy z globalizacją w kuchni.
Znaczy ja jestem przerażona, tak, że ludzie gotują praktycznie kuchnię, którą widzą na ekranach, tak jak klocki Lego. Nie mają zielonego pojęcia, jak to smakuje i podrabiają jak gdyby formę, nie mając pojęcia o wszystkim tym, co stoi za tą potrawą, czyli całej jej historii, <laughs> jak gdyby całej filozofii tego smaku.
No właśnie w tej najnowszej książce Kuchenne rewolucje podkreśla Pani, przede wszystkim znajdziecie w nich polskie składniki naszej kuchni regionalnej, doprawione rodzinnym ciepłem, serdeczną przyjaźnią i radosnym spełnieniem. Gotowanie to nie tylko produkty i składniki,
Nie, wydaje mi się, że gotowanie to jest talent, ogromna intuicja, fantastyczna, jak gdyby taka dzika ciekawość tego, co można połączyć z czym i jak to wyjdzie. A jeśli ma się jakąś podpowiedź z tradycji domu, czy z tradycji kraju, czy regionu, no to jest genialne, bo można iść w różnych kierunkach i rozwijać to w bardzo różny sposób. Każdy gotuje to samo kompletnie inaczej.
a każdy może zostać czarodziejem smaków.
Nie, absolutnie nie. To jest też dar.
I ten talent albo ktoś ma, albo go nie ma.
No tak jak w Tańcu z Gwiazdami. No jedni tańczą, mimo że się uczą bardzo słabo, a drudzy nawet uczą się krócej, a mają to gdzieś w żyłach, prawda?
Kuchnia to też takie eksperymentowanie smaków.
Przede wszystkim, tak jak ze wszystkim, jak z malarstwem i z muzyką, podstawowa wiedza. Ale jeszcze przed wiedzą chyba dobry nos, smak, apetyt. Różne rzeczy razem, plus nauka, bardzo solidna.
Pani na co dzień gotuje dla siebie?
Znaczy ja gotuję od 3. roku życia, to jest śmieszne, ale zawsze chciałam gotować, ponieważ u mnie w domu się gotowało i moja mama chyba była najcudowniejszą panią domu i najgenialniejszą w ogóle osobą, która najcudowniej gotowała, i babcia, i prababcia, i ogólnie rzecz biorąc taki dom, w którym kuchnia była bardzo istotna, łączyła nas bardzo.
Wcale nie, to tak jak... A te smaki, które Pani do dziś pamięta, wyniesione właśnie z tego domu rodzinnego, też Pani bardzo często podkreśla.
No ale jedna babcia Włoszka, druga Rosjanka, cały czas podróże, no to kształtuje, prawda, smak.
No,
Ale dom już był smaczny.
mało soli w kuchni?
Nie, tyle, ile się potrzebuje. I szczególnie jeśli idziemy na dobrą kolację, wydaje mi się, że powinniśmy jeść tak, jak lubimy. Rzadko się wychodzi z domu, ale wtedy, kiedy już wychodzimy, jedzmy to, co naprawdę lubimy. Oczywiście trzeba mieć jakiś reżim, trzeba mieć jakiś rozsądek we wszystkim, ponieważ wybór produktów jest naszym zdrowiem też, przyszłością naszego zdrowia.
No właśnie, to też bardzo często Pani podkreśla, żeby zwracać na to uwagę, co kupujemy, gdzie kupujemy.
No.
Czyli przede wszystkim...
I skąd to pochodzi, tak? Popatrzeć na etykietę, na termin ważności, gdzie się to urodziło, czy w kraju, który ma słońce, czy w kraju, który nie ma słońca. Wszystko ma swoje dobre i złe strony.
Pani Magdo, jakim jest Pani szefem dla swoich pracowników? Przecież kilkanaście
Od 3 lat obecny w sposób bardzo nieregularny przez kuchenne rewolucje, ale obecny.
restauracji
Ja jestem szefem, który po kuchennych rewolucjach chyba jest coraz łagodniejszy, ponieważ te kuchenne rewolucje dały mi bardzo dużo, przede wszystkim wyrozumiałości, takiej cierpliwości do ludzi, że jednak można osiągnąć wiele cierpliwością, ciepłem.
wymaga przede wszystkim słowem dobrym.
No wtedy, kiedy ono działa, bo są osoby, na które nie działa.
Jest potrzebne. Oglądając Kuchenne Rewolucje często widzę takie zderzenie, że rzeczywiście tą kuchnię trzeba naprawić, poprawić jej smak, ale też jest dużo takich sytuacji, że trzeba wyprostować te relacje między ludźmi, między pracownikami, czasami rodzinne, że to podłoże właśnie leży w tych relacjach międzyludzkich. Od tego się zaczyna.
No tak, no bo trudno jeść obiad, kiedy się wszyscy kłócimy. Wigilia jest tego jak gdyby genialnym przykładem. Może być najsmaczniejsza, ale jest to moment takiego stresu, ponieważ tak rzadko widujemy się wszyscy razem, że składanie sobie życzeń wydaje mi się, że jest bardzo trudnym momentem i mimo bardzo smacznego śledzia czy karpia faszerowanego po żydowsku może być niejadalna ta Wigilia poprzez atmosferę, która jest w rodzinie.
<clears throat> Kuchnia smakuje inaczej.
A jak smakuje życie w tym wszystkim?
Podobnie jak kuchnia.
Różnorodnie.
Znaczy to jest kwestia tego, że kuchnia jest cudowna, kiedy jest cudownie w domu. W momencie, kiedy w domu jest źle, w zasadzie nie ma się apetytu, a jak się ma apetyt, a nie ma dobrego życia, no to jest groźne dla nas, prawda? Bo wtedy zamieniamy, znaczy po prostu siebie dopieszczamy, karmiąc się w taki sposób, który nie jest zbyt racjonalny.
Co poza kuchnią? Przede wszystkim
Taka typowa scena jedzenia lodów w piżamie przez Amerykankę przed telewizorem, prawda?
tak. Co poza gotowaniem i kuchnią? Malarstwo?
Chyba dekoracja wnętrz przede wszystkim. Ja jestem dekoratorem wnętrz, jestem malarką. W związku z tym wszystkie wnętrza, które tworzę, tworzę ja, wymyślam ja. Mam bardzo fajnego architekta, który mi wtóruje i on liczy i przelicza i przestrzennie to rozkłada, natomiast ja mam te swoje zwariowane pomysły.
W ubiegłym roku została Pani laureatką w Telekamerach, osobowość telewizyjna. W tym roku kolejna nominacja też w tej kategorii. To jest takie przede wszystkim wyróżnienie, ale też taka kropka nad i w całej Pani tej dotychczasowej karierze.
W ogóle ja jakoś nie potrafię sobie dać rady z tymi nagrodami, dlatego że ja jestem tak zapracowana, że to wszystko gdzieś, jakby profity, czy nagrody, czy pochwały gdzieś są obok, bo tak naprawdę największą pochwałą tego programu jest to, że go mogę robić.
A te telekamery to jest takie też podziękowanie może od widzów, tak? Bo to przede wszystkim
Znaczy jest mi ogromnie miło, dlatego że wydaje mi się, że zmieniam ten kraj i kulturowo ten kraj jest inny po tym programie. Ludzie naprawdę zaczynają rozumieć, że nie robię tego dla siebie, żeby siebie wypromować, tylko żeby im pomóc. Każdą restaurację, którą zaczynam w Kuchennych Rewolucjach i kończę, robię tak, jakbym robiła dla siebie tą restaurację, żeby ona wygrała z rzeczywistością, z rynkiem, z konkurencją, żeby to była jedyna, wyjątkowa, fantastyczna restauracja.
to się udaje.
No coraz częściej, na szczęście w 70% obecnie i obecnie powiedziałabym, że strzały są bez pudła.
A MasterChef?
MasterChef jest, specjalnie chyba biorę udział w MasterChefie z tego powodu, że on mnie bardzo dyscyplinuje, chociaż potem chyba się trochę buntuję, że nie byłam zbuntowana. <laughs> Tak? Ale MasterChef jest fantastyczny, ponieważ uczy takiego bardzo racjonalnego oceniania tego, co ludzie przedstawiają ci na talerzu. I gry zespołowej.
Jeszcze wracając do Kuchennych Rewolucji, kiedy dostała Pani tę propozycję, to pierwsza taka myśl to było właśnie spełnienie marzeń? Coś, co chciała Pani robić?
Nie, taka pierwsza myśl, że ktoś oszalał.
Bo to miało być niemieckie tłumaczenie, kuchenne koszmary, tak?
Tak.
Nie przyjąłby się chyba ten tytuł w Polsce.
Dlaczego w Polsce się przyjmuje wszystko, co jest interesujące i straszne i koszmarne? Znaczy, to jeżeli jest ciekawe, jeżeli jest, no powiedziałabym, wyzywające, bo to jest taki mocny program w sumie, to no, jak widać się podoba, bo mówi się wreszcie prawdę, tak?
Czyli bardzo mocny momentami.
Czasami ta prawda boli.
Znaczy, często to prawda boli, ale po to, żeby potem było lepiej.
Kuchenne rewolucje, bardzo dużo programów samych o gotowaniu. Pani też myślała o takim autorskim programie, gdzie podajemy składniki i gotujemy, czy to nie dla Pani absolutnie?
Znaczy jakoś ogólnie przy takiej ilości programów aż mi się słabo robi, dlatego że wydaje mi się, że Nigella Lawson jest naprawdę fantastyczna i dla mnie jest przykładem tego, jak można cudownie pokazać, że się bardzo plastycznie i pięknie gotuje. Jest bardzo dużo dobrych programów. Wydaje mi się, że za dużo mnie to też niedobrze, tak? Ja to, co robię, chyba jest fantastyczne. Bardzo żałuję, że nie ma oddzielnego programu, który nagrywa samą kuchnię, tak? Tą, którą tworzę, bo ludzie mają wrażenie, że jest więcej psychologii, jednak tej kuchni jest mnóstwo. Ja już drugi dzień gotuję 12 godzin i proszę zobaczyć, moje buty są w mące i moje ręce no nie wyglądają na ręce damy, tylko raczej kucharki.
No właśnie, jak wygląda dzień Magdy Gessler?
No właśnie tak, że prawdopodobnie jutro jest Gdańsk, pojutrze jest ramówka TVN-u, po pojutrze Hrubieszów, potem są Kielce. Nie pamiętam dnia, w którym wracam do domu.
I wstaje Pani o godzinie?
8:00, 9:00 rano.
I tak jak dziś położy się Pani koło 24?
No nie, bo jeszcze jadę do Gdańska.
Jeszcze dzisiaj do Gdańska. Pani Magdo, w takim razie raz jeszcze bardzo dziękuję i powtórzę te słowa, że zechciała Pani się z nami spotkać. Ja myślę, że też te podziękowania płyną od naszych widzów, widzów telewizji ProArt.
To ja bym też chciała coś bardzo ciekawego podkreślić, że Ostrów Wielkopolski jest miejscem, które mnie bardzo zaskoczyło.
Dlaczego?
Bo przede wszystkim dlatego, że ma przepiękny rynek, fantastyczne restauracje, strasznie fajnych mieszkań. Jest tu bardzo miło i gdybym teraz miała...
Nie spotyka się tego na co dzień w Polsce?
Znaczy, wydaje mi się, że Sopot jest takim miejscem, gdzie jest fajnie, strasznie, szczególnie poza sezonem, gdzie też można spotkać bardzo dobrą restaurację, ale tu jest naprawdę wyjątkowo.
Czy jest takie zabieganie? No to zapraszamy częściej.
Jest tyle restauracji tak ciekawych i tak dobra oferta cenowa, że naprawdę konkurencja jest duża.
No proszę, to chyba największa pochwała i
No ja jestem zachwycona i są strasznie mili ludzie.
to w takim razie zapraszamy jak najczęściej Pani Magdo do Ostrowa Wielkopolskiego. I nie tylko.
No wrócę tu na pewno.
Dziękuję raz jeszcze. Dobranoc.
Bardzo mi miło. Dobranoc Państwu.
A ja tylko dodam, Szanowni Państwo, że gościliśmy w przepięknych wnętrzach hotelu Villa Royal w Ostrowie Wielkopolskim.